A ja, a ja myślałem, żeby ubrać tą koszulkę, mi szkoda było naszej jabadabowej.
Przecież to się wybiera,
Ale ja mam to na zmianę, chłopie.
Nawet koszulki teraz.
kurwa.
No.
No, no!
Siemano, to ekipa JABADABA.
Siemka, siemanko, moi drodzy.
W niedzielę są święta wielkanocne, także pomyśleliśmy nad odcinkiem związanym z jajkami.
Wczoraj. Wczoraj pomyśleliśmy na odcinku, bo to są święta, no.
Idziemy sobie robić.
Tak.
To są święta, słuchajcie, tak, tak przebiegają święta w ekipie JABADABA. Oczywiście na, na posiadłości tutaj od Boba. Niech was nie zmyli te tło, tu naprawdę jest na bogato.
Jedyny minus, że dzisiaj nie będziemy jeść, bo muszę robić wagę, jeszcze mam półtora kilo do zbicia, także dzisiaj sobie nie pojemy.
Słuchajcie, dzisiaj mamy typowo wielkanocny odcinek, pisaneczki, śmigus dyngus. Bądźcie z nami, patrzcie, co robimy, może kogoś zainspirujemy podczas malowania. A nie, to już niedzielę wyjdzie, to wszyscy mają pomalowane.
No.
Nie, to już, dobra, to to.
To na przyszły rok chyba, kurwa.
A to już szósty odcinek.
Potrzymasz moje jajka? <laughs> Jak już, jak już, jak już wcześniej y, mówiliśmy wam, y, zaczynamy od malowania jajek.
Dostajesz naśledzione.
Będą tak jakby dwie rundy. Jedna runda jest freestyle tak zwany, następna runda będzie temat.
Waka maka fo.
Każdy daje jakieś słowo i mamy tam minutę czy dwie na malowanie.
Style.
Artyzm, ja? Ej,
Na
Czemu to mówię?
słuchajcie, bo słuchajcie, bo Denis jest po szkole kucharskiej.
namalowanie tego.
Ile trzeba jajko na twardo ugotować? Minut?
Te.
No.
Co to była za kura, kurwa?
Ja też w sumie.
Ej, co? Pomidor?
Nie wiem, ale mi się wydaje, że tu
Czemu tu jest ta jedna biała, kurwa? Pano kura te.
Bo to jest przepiórka, kurwa.
To jest chyba ping-pong.
Słuchajcie, to nie są jaja, nie robimy sobie jaj. Trzeba zacząć od różowego. Od razu poszedł w róż.
to jest ulubiony twój. Ja nie mam pomysłu nawet.
Ja mam.
No i zaczęło się teraz, patrz, nie, nie podgląduj, kurwa, ja w szkole już, pa. Pa, już podgląduję, pa.
Ja nie piszę.
Ja się, o tak, ja nie mam pomysłu.
A teraz bez czasu to robimy, nie?
Ja, teraz jest czas na, na, na refleksję, na, na artyzm.
Na refleksję. <laughs> No, autyzm to też.
Ja. Ja mam tak, mamy jabadaba, nie? To mamy taki skrót J B D, nie? Czyli jebać biedę.
A J B D to jest ta firma mięsna.
Pa, J B D O L. Jakby J B D chciało z nami jakieś współpracę, oczywiście tutaj zostawiam maila.
Kurwa, rysować nie wiem.
Tutaj. Więc chcecie zadbać o masę między innymi <laughs> Denisa G.
Masa, masa się kutasa.
A ty jak pomalowałeś swoje pisanki? No, pokaż w komentarzu. O.
Pa.
Ciu, jaki ty Chińczyk, ty.
To jest Chińczyk czy co?
Ja to byłem ze świeconką, ze świeconką.
Jeszcze nie.
Czy jaja nie były święcone?
Twoje na pewno jeszcze nie.
Nie, moje to jeszcze długo.
A, a ty jesteś już po? Ty jesteś już po, czy nie?
On było rano, bo mam mokre spodnie.
<laughs> Ale co po? <laughs> Nie, ja chłopaki czekam do ślubu.
Zobaczyłeś już, czy nie? Bo ogólnie rzecz biorąc, młody maturę zdaje w tym roku, nie? Zamoczyłeś czy nie?
Nie, coś ty. Ja tylko kij w rzece takie wiesz.
Jakbyś chciała być pierwszą partnerką naszego e, młodego Oliwiera, napisz.
Na pierwszą nie, ale może ostatnią.
Tutaj.
<laughs>
O. Tutaj rzeczywiście jest Instagram, tutaj.
I tu, i tutaj ten kolor skóry nie gra tych,
Nie gra roli.
I słuchajcie, i właśnie...
nie gra roli. Bo on najwyżej może się przebrać, tak jak ostatnio na odcinku.
Inter, interkontynental, interkontynental, co chcesz to masz. Jak chcesz może być Chińczyk, jak chcesz może być Murzyn, jak chcesz może być Polak.
Murzyn, ej, to myślałem, że jest murzyn, słuchaj, murzynkę słucha, ej, murzynkę słucha, bo Chin, Chinkę, a on chce murzyna albo Chińczyka.
Nie możesz być.
I jak się wydało! Słuchaj, domaluj teraz tęczę.
Fajne masz, fajne masz marzenia, kurwa.
Ej, ale to wy byliście w Tajlandii jak coś, nie?
A byliśmy na obozie sportowym, mówię.
W ten sposób.
Nie, byliśmy na, na przygodzie poznawać nowe rzeczy, czy tam zagłębiać <laughs> znajomości.
<laughs>
I tam jechać. Żeby, żeby znaleźć Lady Boya, to byśmy podjechali do ciebie
No a ty wolałbyś tego Chińczyka czy Murzyna? Jak już zagadamy.
<laughs> Szczerze, chyba Chińczyk byłby bezpieczniejszą opcją. <laughs>
Małe jest piękne.
Hasło Denisa? Skąd wiesz?
<laughs>
Ty łazisz do tego?
Ta.
Gastronomika?
Ale on tu też łaził, nie?
Ej, słuchajcie, to mamy praktycznie dwóch absolwentów tej szkoły za Bobem tam.
Te.
Jeden już jest tutaj, widzicie, nie wie ile się jajka gotuje na twardo. A drugi, ile się gotuje jajka na twardo?
Z pięć sześć minut.
Ja pierdolę.
No na twardo, tak?
Panie dyrektorze, tutaj mamy trochę tą y, naukę do poprawki.
Dobrze powiedziałem?
Ja, ja, jak on tu łaził,
Widać, że ta szkoła ci coś dała, nie?
No to co?
nie?
No dobrze powiedziałem, czy źle?
To pani otwierała no okno, nie?
Iwo.
Denis, do szkoły!
Zapraszam do szkoły.
Mm. Ej, to, to ta wagary miałeś kiep, kiepsko pitnąć.
De Denis jest najgrzeczniejszy.
Kwiato, kwiato kozaczy, bo ma tą żonę kucharkę.
Dlatego ja nie gotuję jajek nigdy. Mnie te informacje nie dotyczą.
To mój taki chudy.
<laughs> Ale jakbym skończył gastronomię, to wiedziałbym, ile się gotuje jajka na twardo, ty.
Gotowaliście pewnie jeszcze stytek, nie?
Nie, oni zamawiali catering.
A... No, i przyjechał za sześć minut.
Byłem panią.
Ja miałem głównie pierogi, tak naprawdę.
Dlatego jesteś fachowcem od pierogów.
Pierog miałem.
Klasycznie, sprawdź to. Raz tu, raz tam. Dziś sobie maluję
Dziś jajka sobie...
Pierdalamy.
sam.
<laughs>
Ja sobie tak dobrze widzisz, że wezmę sobie jeszcze jedno, nie? E, ja sobie robisz. Ja się czujecie z tym, że ostatniego odcinka nie było w tygodniu? Tęskniliście?
Co kurwa, płakaliście w poduszkę pewnie, nie?
Poduszeczkę? Było płakane? Bo do nas doszły takie słuchy, że nie było odcinka, to było płakane. Słuchajcie, ci wszyscy, którzy oczekują dalej na skarpety od y, trąbki, on dalej nosi je. Chcemy, żeby były najbardziej wiarygodne.
I dalej nie...
One od tygodnia w nich chodzi.
I dalej nie był nóg.
Więc dbamy o jakość tych skarpet, żeby nie było, żeby takie świeżutkie wam myślimy, że bo to nie będzie wtedy frajdy.
Byście chcieli, to też z ten... Z cynamonem na żaglu możemy wam wysłać <laughs> jego batki.
Ej, co się stało w kolano?
Nie no, skakance skakałem ostatnio tak. Polecam w płetwach zajebiście.
Pa, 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 pa.
Przyczepy zerwane, wszystko jest okej.
I to naprawdę nie jest fake. Naprawdę nie jest fake. Był gościa, który to stwierdził. Po odcinku, gdzie skaka na płetwach, próbował pobić rekord Guinnessa. Stało się to, no i kontuzja ciężka.
Guinness go pobił.
Guinness go pobił.
Najebał mi Guinness i chuj no.
Damian po prostu wziął to bez rozgrzewki, wziął to bez rozgrzewki, poszedł na maksa.
Dokładnie, rozgrzewajcie się no.
Więc to jest y, taka teraz rada, rozgrzewajcie się przed rekordami Guinnessa. Szczególnie na skakaniu, skakance w płetwach.
W tył, kurwa.
Po co?
Ej, dobrze w chuj mi to wyszło, nie?
Tymczasem ja, pa.
Nie, ja lubiłem malować zawsze w szkole, no.
Tak? Uspokaja cię to?
Bo ja zawsze w zeszytach graffiti malowałem.
Widziałem, że byłeś.
A tak to była, to była moda kiedyś na malowanie sobie chuja w zeszycie.
Dalej jest.
Tak, jak, jak ktoś zostawił kurwa zeszyt, to miał cały ochujowany, nie?
Dalej jest. Ale to dalej działa, to dalej działa, ci powiem.
No.
Ej, ty mikrofonu nie włączyłaś. Pa!
Pa.
Ej, nie no, co się ziomek?
No.
Mm.
Eee, opie to na miniaturkę będzie od razu.
Jakie, jakie do, dobrane kolory.
Eee.
Ja mam jakiś temat wymyśleć? Po kolei. Ja dam czaszka.
Nie wiem, zwierzę.
No to chwila, czaszka, zwierzę, roślina. <laughs>
Ciul. No podpowiedz mi. Dinozaur. Dostałem to z wozu transmisyjnego tutaj za Sławkę, że dinozaur.
No już dinozaura mam.
Że swoje zdjęcie wkleił, kurwa.
No, ptaszka ja myślę.
Dzisiaj taki mam mood. A ty jaki masz mood? Skoro chciałem zrobić zajączka i wyszedł mi...
Esa, esa wyszło. Co się śmiejesz z mojego zająca? Ja zrobię z niego psa, czekaj.
Ja już skończyłem. Mój talent. <laughs> Jestem amanualny, nie?
I po prostu sprecyzuję wam.
Tak.
Przyjebany. <laughs>
<laughs> Owca.
Co to jest?
Owca.
Owca.
Już ja widzę, że owca. Patrz, jaki ma kurs angielskiego, co? Damian? Popatrzcie na Damiana od pierwszego odcinka, a dzisiaj patrzcie, jak on się rozwinął.
Ant. Elefant.
Thank you.
Kurwa, thank you so much.
Nie, to jest pterodaktyl. Latający dinozaur.
Co to jest?
Pterodaktyl, on frunie, tu ma nogi, widzisz, on jest, on jest, on jest w locie, stara. Ty masz w ogóle wyobraźni nie masz w ogóle, nie? Bo ty takie masz płaskie spojrzenie, on, bo on leci już, pa. Denis prezentuje, zacząłeś ty za to zaprezentuj swoje dzieło.
Dobra, więc tak, to jest dinozaur.
To słabo się zmienia. No.
Następnie jest kwiatek, czaszka i, i pies.
To jest kwiatek, kurwa.
<laughs> Czemu ma dwie głowy, chłopie?
To są uszy.
Aha, w ten sposób, dobra.
No tu jest gębka, nie?
A, okej, dobra, jeszcze już mam bokiem stoi, więc to ma dwie dupy.
Oczka, nie?
Proszę.
Ja mam tak, ja mam czaszka, żeby nie było.
Jakby się się uczyli na jakichś szkół plastycznych.
Tu macie jajo chujowego po drodze, ale to tam pół biedy. Tu jest jaszczurka na liściu, jako zwierzę.
Jaszczurka na liściu.
<laughs> Tu jest drzewo liściaste. Klon. Tu jest dinozaur po przejściach. No za, za mało powierzchnia jest pracy
A
A ja rozumiem, że
to.
ja myślałem, że to jest kucyk jakiś, kurwa.
namalowałeś...
No coś.
O, to jest najlepsze, nie?
Unicorn.
P E dwa to było ciężko ten.
A tak prosto to namalował.
Ja rozumiem, że jak namalowałeś jaszczurkę na liściu, to namalowałeś zwierzę i roślinę w jednym.
No jak no?
Aha, aha, o, o przepraszam.
Motyw, motyw przewodni było zwierzę i to jest salamandra, żeby nie było.
Okej, dobrze, dobrze, dobrze. Nie, nie wpierdzielam się. Salmonella to znam, kurwa, ale salamandra to nie.
A więc tak, tutaj mamy pieska. Bardzo pięknego pieska. O.
Miałeś całe jajko, a ty to kurwa centymetrowe wszystko namalowałeś.
Ona jest to zrobił. On się nie będzie obracał.
To jest lizak, żeby pies się mógł pocieszyć. Tutaj jest takie coś. Czaszka.
Co to jest?
Wygląda jak dupa tego.
Dupa tego pawiana.
<laughs> Dupa pawiana.
Ja się nie dziwię tego temu psu, że jest smutny, jak on patrzy na taką dupę, kurwa.
<laughs> Tu jest dinozaur.
A ten dinozaur jeszcze mu wącha ją, kurwa.
Ja.
<laughs> A to jest czterolista koniczynka.
Brawo! Brawo dla was, brawo! Moi drodzy, nie będzie szybko. Yy, czacha, pterodaktyl, który leci, dinozaur.
Z chujem na twarzy.
Widziałeś pterodaktyla kiedyś? <laughs> Widziałeś kiedyś pterodaktyla, chłopie? Na obrazku. O, tak próba.
Naćpany komar.
Tu mamy yy, owcę. Miał być królik, już owca. No i kaktusik powiedz, że nie jest zajisty.
Kaktus jest najlepszy.
To jest akurat fajne, no.
No, kaktus jest prostym, nie? Ja sam się dyskwalifikuję, że na pewno nie wygrałem tego.
Ja też nie.
Młody, ty też nie, bo wy, wy, dwóch, wy, wy dwóch wygraliście, bo jesteście...
Ja tak samo. Ja tak samo. W Szangaj Szeka zagrajcie, kto wygrał.
Ja dał wam, że egzekwo.
Ja też egzekwo.
No, bo on miał fajną tą salamandrę na, na
No dobra.
Na, na liściu.
liściu. Jabadaba tu, jabadaba tam, się goście spruł, nie popieram. Jabadaba tu, jabadaba tam, dojdę tam, gdzie chcę, nawet sam. Moi drodzy, przechodzimy płynnie do drugiej części tego odcinka, czyli do quizu. Quiz jest taki, że no musimy wykorzystać swoje jajka, nie po to malowaliśmy jajka, nie po to je przygotowaliśmy do tego odcinka, nie po to jest Wielkanoc, żeby jajek nie używać.
I nie po to, to jest jabadaba, żeby jakieś malowanie tylko było.
Pisanki były, kurwa. <laughs> Robimy teraz taki motyw, że każdy z nas ma dziesięć pytań, stajemy na linii w trzech Czyli trzech tych, kto będzie rzucało jajkami, a dany yy, absztyfikant stoi dalej gdzieś dziesięć kroków. Zadajemy mu dziesięć pytań. Jak odpowie źle, robi krok do przodu.
Czyli zbliżasz się do dostania jajkiem.
Czyli jak łatwiej cię, łatwiej cię na końcu trafić. Jak masz wszystkie odpowiedzi dobre, zostajesz na końcu, no i ci będzie trudniej trafić.
A widać, że Oliwier to do szkoły chodzi, nie? Takie serduszka, tęcze.
Tak, serduszka są. Patrz.
On tu też, on tu robił próby przed malowaniem jajek.
Ej, napiszcie w komentarzach, kto ma być pierwszy w tej konkurencji. Czekaj. Jedynak ty.
<laughs> Szybko zadziałało, kurwa, te.
Nie ma problemu, ja mogę pójść.
Ej, lubię waszą interakcję, piszecie szybko jest.
Nie ma, nie ma trąbki, musisz być ty.
No dobra, to przecież czeka, nie?
Tak i tak. Przecież wygrałeś.
Nie, przegrałeś.
Dobra, nie będzie.
Ej, ludzie, widzowie chcieli.
Powiedzieli, napisali, że ty możesz.
Chłopie, z widzami się nie dyskutuje. O, księga jabadaba mówi jasno. Z widzami się nie dyskutuje. Także moi drodzy, drogą dedukcji, dzięki wam, dziękujemy ślicznie, że bierzecie udział w naszych odcinkach.
Halo.
Jedynak jako pierwszy wchodzi na ściankę.
Księga JABADABA mówi, kto ucieka przed jajem.
Ten jaje dostaje. Moi drodzy, żeby nie było za pięknie, za ładnie, pytania, które teraz będziemy mieli w quizie, przygotował nam chat G P T. Bo jakbyśmy my to robili, to by to był odcinek za tydzień. Więc jedziemy losowo, tak jak ten czat zrobił, od jednego do trzydziestu, bez żadnych bzdur, bez jakichś układania sobie pytań łatwiejszych czy trudniejszych. Jedziemy od jednego do trzydziestu.
Nie lepiej on będzie stał, a krok robi ten, co pytanie daje.
Yeah!
Że jak źle, źle odpowie, to my robimy krok.
Ej, ale będzie tak, nie?
To ja mówię,
Powiem tak, Bob się nie odzywa, nie? Ale jak się już odezwie, kurwa, to on ma te przemyślenia. osiem, dziewięć, dziesięć. Panowie, to jest nie ja. Jezus!
Najlepiej było, jakbyśmy rzucali w jednym momencie, żeby on nie miał jak spierdolić.
Po jednym jajku.
na rower.
Oliwier gotowy? Pytanie numer jeden. Jak się nazywa największy ocean na świecie?
Co?
Szybko.
Ocean Atlantycki. Co kurwa? Jebaj tym jajem.
Ocean.
No ocean.
Ocean na świecie największy, dawaj, jak się nazywa?
Ocean?
No kurwa, Bałtyk, ja pierdolę.
Nie.
Dawaj, szybko.
Ocean Atlantycki?
Chuja, jeden krok. Spokojnie. No to, to, to tak, które? Yy, kto był pierwszym człowiekiem w kosmosie?
Neil Armstrong?
Nie, Yuri Gagarin. W którym roku upadł mur berliński?
Jebaj tym jajem.
<laughs> Jaką jednostką mierzy się trzęsienia ziemi? To jest proste.
E, kuźwa. Ja to pamiętałem. Daj podpowiedź.
Celsjusza.
Nie, Celsjusza nie.
<laughs>
E, kurde.
Fahrenheita.
Fahrenheita?
Nie, Fahrenheita też nie. E,
Ty ty masz maturę?
Masz czy nie? Dawaj.
Kiedy ty masz ta matura, kurwa?
za miesiąc.
Dawaj, no dawaj.
<laughs> Ładuj.
Nie wiem, dawaj krok. Które państwo ma największą liczbę ludności na świecie? Ile jest najwięcej ludzi?
Chiny.
Co?
Chiny.
Indie, kurwa.
Jak to?
Jak nazywa się stolica Kanady? Maturzysta, kurwa.
Toronto? Powiedziałem Toronto.
Nie, Ottawa.
Otama.
Ottawa. Kto napisał Zbrodnię i karę? Słuchajcie, to jest...
Ja pierdzielę.
Chat G P T to zrobił, nie ja.
Do... No chat G P T to jest kurwa.
Ale to jesteś maturzystą, a powinien być na bieżąco, kurwa, ej.
No, ja zbrodnię i karę to powiem wiedzieć, a to był chyba ten.
Ale powinieneś bynajmniej na jedno jakieś zgadnąć, nie?
No, ej, mi by było wstyd na jego miejscu.
No. Mi też jest wstyd.
Fiodor, Fiodor Dostojewski.
Ile zostało?
Ja!
Trzy pytania.
Ile nóg ma rak?
No strzelaj chociaż.
No zależy jaki, czy wątroby, czy tego, kurwa.
Sześć.
Ile nóg ma rak?
Sześć.
dziesięć.
Dziesięć, no to zajebiście.
<laughs> Słuchajcie, jakie jest chemiczne oznaczenie złota? Taki ma, jaki ma symbol. To powinieneś wiedzieć, kurwa.
Kurwa, złoto to mnie nie stać na takie rzeczy, chłopie.
Ale to w, masz ten, w tablicy Mendelejewa.
No wiem.
On tombak mój, no.
<laughs> Tą ba...
No.
Dawaj.
Eee...
Tak.
Tak. <laughs> Dawaj bliżej.
Dobra.
Ciul.
E, który pierwiastek ma liczbę atomową jeden? To ChatGPT.
No to będzie wodór.
Tak, zgad, ty!
O.
O, to uratowany!
Jeden A wy mnie nie traficie, było tak blisko.
Dawaj wyżej. O!
Ale to nie możesz tańczyć, kurwa.
A, ej, stój, kurwa!
No czemu?
Stoisz normalnie. Tu masz X nad tobą.
Ba!
Tam stoisz, no naj, naj.
X-Factor. Kurwa! Dało blisko podać, nie?
No.
Jaki dał!
Ale
Matrix!
Ej!
dał, dał czadu.
Matrix!
On ani razu nie dostał.
Natalka to jest na włosy, podobno jest bardzo dobrze na włosy białko, tak jajko tu wcierać.
No.
Ale patrz skurwiela jak uniknął, nie?
Wcieraj te jajo.
Matrix!
Ej, serio, ej, ty się...
Prawie nic nie ma.
Ej, słuchajcie, on nic nie ma! Ani kurwa wiedzy, ani jajka. <laughs> Dobra, to drugi.
Mi się wydaje, że czat powiedział, że ty.
Ja mogę drugi, naprawdę, bo masz pytanie, nie?
No.
Po chuj się za sami drażnisz.
Zaraz zobaczysz, że to jest jaja.
Gotowy? Co ma cztery nogi, ale nie chodzi?
Po chuj tak robisz, kurwa.
<laughs> No.
Cztery nogi nie chodzi, czekaj, nie wiem.
Stół.
Gdzieś.
Albo krzesło.
<laughs>
To było proste przecież.
Co to jest?
No, pytania dawaj, dawaj!
Co to jest? Nie je, nie pije, a bije.
Po chuj tak robisz? Daj mi stolicę albo coś, kurwa.
No. No.
Nie, nie, nie piję, a piję?
No.
Nie, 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 pije, bije.
Nie wiem, kurwa.
Zegar.
Zegar, o, o.
Ja piję, ej, co ty kroki robicie?
Co jest zawsze przed tobą, ale nie możesz...
Ja po chuj tak robi.
<laughs> Co jest zawsze przed tobą, ale nie możesz tego zobaczyć.
Czas.
Jutrzejszy dzień.
To, bo to było takie poetyckie już, kurwa.
No, to czasem już mówię.
No czas jest też, to, to samo czas, ej, co?
No dobra, możemy to zaliczyć, no.
No, kurwa.
Dobra.
Ej, a z, z którego to portalu wzięli pytania?
No i tam to już.
No z tego? Co ty?
Tata, kurwa.
<laughs> Ej, ciekawe jak na prompt.
Dobra.
Wypisz.
Książka, książka, która nie ma końca.
Nie kończę się opowieść.
Książka telefoniczna.
Tak, to ma koniec, kurwa.
To nie, no bo cały czas masz nowe numery.
Nie, ale ma koniec, bo to jest książki i ma koniec, kurwa, co ty tu mnie gadasz? Nie?
No jest, no jest tyle numerów i za rok będzie nowo.
No i koniec, co ty do mnie gadasz, ej? Książka nie ma końca.
No tak.
Ej, to jest ostatnia strona i mówi tak. No i co dalej? Jest koniec.
No ale tak, tak ten, no tak aplikacja tak
No to cię chuja zrobią.
Ej, taką źródło, takie źródło znalazłeś.
zrobiła.
Chuja cię zrobią.
No dobra.
No.
No to inne pytanie daj mu.
Dobra. Eee, pierwsza wojna światowa, od kiedy do kiedy była?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Tysiąc... Y, tysiąc dziewięćset czterdzieści...
czterdzieści jeden?
Nie.
No to nie wiem, jest historia.
czterdzieści.
tysiąc dziewięćset czternaście do osiemnaście.
Ja przepraszam, że z historii są straszne.
Aha, pierwsza wojna, aha.
Krok.
No właśnie, bo, bo każdy, każdy zawsze zadaje o drugą wojnę.
A się ze mnie ciągnie zbrodnia i kara. No.
No, no, drugą by widział.
No pierwsza, no.
tysiąc czterysta trzy.
To jeszcze mnie, to jeszcze nie, jeszcze mnie nie było.
Dobra. Kto był autorem Pana Tadeusza? Prus, Słowacki czy Mickiewicz?
Mickiewicz.
Tak. Co to jest hipotermia? Nadmierne wychłodzenie, nadmierne przegrzanie, uszkodzenie tkanek przez zimno.
Nadmierne y, ochłodzenie.
Tak. Co jest ssakiem? Delfin, krokodyl, nietoperz.
Yy, delfin.
Tak. Co to jest równość trójkątów?
No, że każdy kurwa bok jest taki sam.
Można to zaliczyć, bo trójkąt równoboczny to jest, nie?
No zobacz, no, że każdy tak samo, taki sam bok, no.
No. Dobra, co jest elementem systemu nerwowego człowieka? Mózg, serce czy żołądek?
Wszystkie są mogą być. Czekaj, czekaj, czekaj. Mózg.
Tak.
No to nie, no.
Jeden z dziesięciu by się chcieli, to zapraszam, tutaj jest, kurwa. <laughs> A nie mi pyta się, gdzie książka, która się nie kończy, kurwa.
Familiadę trzeba zrobić.
No jakby siebie kuźki nie, nie oszukali teraz.
Ładuj.
Już?
Ale...
Ej! Na ryj to trafisz, ja znajdź, znajdźcie tam się w ryj, nie? Kurwa. No dostałem! Kurwa, a trafił jest koniec. Ja mówię, że tak, taki szybki nie jestem jak jedynak.
Jajowy chłopak.
Ej, ja, ja jestem robisz, kurwa.
Ej, on jeszcze
A wyklu, wykluła mi się się
O to
ten, on, on
pisanka, kurwa.
ciu.
jeszcze gadał, że bez koszulki nagrywa.
No właśnie, kurwa.
Wykluła się pisanka, patrz.
Ja o tym nie pomyślałem, mogę wziąć koszulkę, nie? Takie chudy, kurwa, ale wariat, ty.
No to tak było lekko.
Pasiaka chyba nie mam.
Lato.
A, paty...
To ja mam bluzę, kurwa. A potem jeszcze mam dwie.
Nie. Teraz mamy, słuchaj, teraz mamy bardzo <laughs> mocną szansę podejść blisko. <laughs> Oczywiście nie ujmując ci wiedzą, nie?
Michael, musisz iść do tyłu znowu.
Nie ujmując ci wiedzą, jest szansa, że podejdziemy blisko.
Michael.
Ja odpowiedziałem tylko na jedno pytanie.
Jak się wszyscy wystraszyli małej dziewczynki.
Bo to jest moja córka.
Pół godziny później.
<laughs> Genów nie oszukasz.
Dobra, tylko co cię nie pęknął w kieszeni.
Ej, to nic nie stłukło się, ty.
Ty po ciulochu. Ile planet znajduje się w Układzie Słonecznym?
Siedem.
Osiem. A być blisko, kurwa, dawaj krok.
Ale gdzie on kurwa zajebał z dwa kroki?
No, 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 przesada, nie? Przesada.
No.
No. Który kraj wygrał Mistrzostwa Świata w piłce nożnej w dwa tysiące osiemnastym roku? Czyli niedawno.
Czechosłowacja.
Ma to dużo mózgów.
Portugalia.
Kurwa, Francja.
Aj.
Jaki język ma najwięcej użytkowników na świecie?
Ja wiem, na my on jest.
Migowy.
Mar...
Marga Margaret, to ona śpiewa bardziej.
Mardaryński? Czy jakoś tak?
No mandaryński, no ty.
Mardaryński. No.
Denis! Flinston! <laughs> Jak nazywa się najwyższa góra w Afryce?
Eee, Mount Everest. <laughs>
Dam ci szansę, że na k.
Eee,
Podpowiadał, to jest...
A ja nie miałem odpowiedzi.
A tak to chyba tak nie zgadnę.
Kilimandżaro.
Dobra, zgadzaj się, to tylko pół kroku robimy tylko. Dobra.
A strzelałem teraz.
Co?
<laughs>
Co? <laughs> Jak zawsze, jak całe życie, kurwa. <laughs> Co oznacza skrót NATO?
Eee, National. Nie wiem. Nie, bo nie znam angielskiego, no to, to nie powiem ci.
No, no to, to, to bez wytłumaczenia.
No.
Które miasto nazywane jest miastem świateł? Ja powiem ci, że w Europie. Miasto świateł. Jakie miasto w Europie jest nazwane miastem świateł?
Bytom.
Nie chodzi...
A to nie, ale to nie jest w Polsce, nie?
Nie, nie chodzi, nie chodzi o bytom w takim razie. <laughs>
Paryż.
Patrz, chuj zgadł.
Serio?
No? Ej, serio, chcecie coś zgadywać, zgaduj, zgaduję to z nim, nie?
Ale serio?
Serio!
O!
<laughs> Serio?
A z jajo zniósł, kurwa.
Ej, serio, kurwa, zgód. Zawsze zgaduję, nie? Kto namalował Gwiaździstą noc?
To są na kocy.
Jak to zgadniesz, to już wodę stąd.
Kto namalował?
To był ten, bez ucha.
Leonardo da Vinci.
O, albo Vincent van Gogh. Yy, dwa pytania zostały, Denis. Jak się nazywa największe jezioro w Polsce?
Nie wiem.
Yy, Śniardwy.
Ja to wiem.
Bob wiedział. Jak się nazywa mitologiczna kraina umarłych w mitologii greckiej? Pytanie jest tak skonstruowane.
Tam kaj Hades mieszkał. U Hadesa na chacie.
Jak się nazywa ta kraina?
No pewnie w Gutewarze to było.
Ma Netflixa, co?
No, może tak być, no.
Nie, nazywa się, nazywa się, nazywa się
Kurwa.
I chuj, twoje jajko poszło się jebać.
Hades.
Nie ma opcji.
Proszę cię jebać. Nazywa się Hades. Hades.
Myślę, że nie chłop się nazywał Hades, kurwa.
Nie. Baja, całe włosy masz żółtka.
Eee, jajo można na głowie.
Ej.
Raz, dwa, trzy.
To ja!
To ja, leć!
A kurwa, ale to bolało.
No boli się mówię.
A, ale, ale poszło.
O! Sperło mu!
On normalnie brzuchem odbił.
Sperło mu!
Pum.
Bobik się ubrał w osiem plus, on wiedział, co go czeka. Pa. Wow! Nie dostał, bo ściana to ma teraz! Idź woda, oddaj mu! Idź na całość! Wow! Wow! Bo też nie widać. Moi drodzy, jak widzicie, teraz ofiarą naszą, czyli celem naszym jest Bob. W którym kraju powstało sushi?
Japonii.
Ja. Ile trwała druga wojna światowa? Ile lat? Ile?
Sześć.
O kurwa. Jak nazywa się najdłuższa rzeka w, rzeka w Afryce?
Nil.
Ej, my go stąd, my go stąd nie trafimy.
A to jest proste, ja też bym chciał taki jak on.
No.
Który wynalazek, wynalazek przypisuje się Aleksandrowi Bellowi?
Nie wiem.
Telefon. Ile wynosi pierwiastek kwadratowy ze stu czterdziestu czterech?
Pierwiastek kwadratowy.
dwanaście.
A potem dwanaście razy dwanaście.
Który kraj ma największą powierzchnię na świecie?
Afryka.
Ej, który kraj ma największą powierzchnię?
No, to jest to, to miała być Rosja!
Afryka!
Jak powiedział Rosja, to bym to miał.
W Afryce jest Rosja.
Kraj jest w Afryce!
No Rosja leży w Afryce, a Rosja leży wszędzie leży Rosja. Od Afryki, kurwa.
Słuchajcie, powstała, musimy trochę prze, przemienić mapę.
Rosja w Afryce jest.
Mo, Rosja jest w Afryce i największym, największą powierzchnię na świecie, chodzi o kraje, ma Afryka.
Czyli w...
Oto, oto, oto ten geniusz, oto ten...
No bo chodzi o Rosję ogólnie.
Hej, w Afryce te czarni Rosjanie latają.
I co? Co ty powiedział?
Co ty powiadasz, kurwa?
No tak, taka, taka dzida i tak. Co ty powiedział?
Co ty gab...
Tak jak ja w ta w odcinku.
Co ty gawaleja?
Jak się nazywa twarda część owocu orzecha?
Pestka.
Kurwa, skorupa.
Aha. No, no.
A no, no!
To było takie chujowe to.
No! Że za szybko wystartował. Dobra, kto grał główną rolę w filmie Gladiator?
Lesław Kaczyński, kurwa.
Russell Crowe. Teraz dla ciebie, bo ty z geografii jesteś zajebisty. No i...
Wy coś ciulocie, kurwa, on nie na trzy odpowiedział dobrze, on nie odpowiedział na jedne, wyście byli tak w samym miejscu. To ja, ja byście to zrobili, kurwa.
No to, to, to się trafia. Ja, ja to się, dobra.
No patrz, ciulają.
Słuchajcie, słuchajcie, skupcie nas uwagę, bo y, Damian jest geo, z geografii najlepszy.
No,
Gdzie ty miałeś?
Ile kontynentów jest na
geodeta, kurwa.
Tu, no, spodenka.
Ziemi?
Kontynentów?
Ile jest kontynentów na Ziemi?
Tata, masz jajo?
Raz,
No ja nagrywamy.
Pa.
dwa, trzy, cztery, siedem.
Byle ci palce nie zrakło. Tak, zost... Cztery! Siedem. Ostatnie. W jakim państwie znajduje się miasto Petra?
Petra.
Wykru- wykute w skale tak zwane.
Petra miasto.
Nie wiem, Petra.
Grecja.
Jordania.
No, ale...
Ale blisko.
Tak, jak ja odpowiedział ich na cztery dobrze, a on odpowiedział na jedno dobrze i wyście byli w tym samym miejscu, to ja byście to zrobili, kurwa.
Dobra, dajcie do tyłu, no, no,
No mówię, że to, bo bliżej ta linia
No to...
Nie, bo wy właśnie robicie, mówię tak, kurwa!
była potem.
Nie, bo on ma długie nogi, kurwa.
Odpowiado, odpowiado!
Ej, dobra, dobra, Damian, masz rację, robimy stąd, nie?
Tylko nie naryzaj.
A ja, ja nie wiem, jak to leci,
Cztery. Dwa.
O! O, ale dupy dali, on się w ogóle nie ruszał, chłopie.
Ale szczypi, no.
Ej, mam tu i ten jajko.
Pokaż jajeczko.
Tu nie czułem nawet, tu dostał jakaś w rękę, od ciebie dostałem w ręka.
Bo ostatnio rozbijamy na tobie.
I to... I, i to... I to było to jabadaba?
No.
Zmarnowałeś jajko jabadaba? Tak jesteś, ziomek! Nie wierzę, że przeskoczysz to. Ooo! O kurwa!
Mi się wydaje, czy ona na wcześniejszym odcinku powiedziała, że ona nie je ciastek, bo ma dietę, ona chrupki teraz jadła.
Tak, skórkę jadła, widziałem.
No.
No masz to nagrane.
Ooo! On się wyrabia, wiesz no? Moi drodzy, jak widzicie w tych pięknych okolicznościach pięknego miasta, yy, wchodzimy do konkurencji numer dwa.
Nygli.
Parujemy się, rzucamy się co kroczek robimy. <laughs> Ja pierdolę. Ja nie wiem, jak to się paruje w domu.
W której parze pierwszy spadnie?
I robimy co rzut, to krok dalej, krok dalej, krok dalej. Której parze pierwszej spadnie, ci uczestnicy robią szanga i szeka. Oto kto przegra, zostaje znowu jajkami pod tą zajebistą e, ścianą.
Czy bonusowa runda, tak?
Ścianą jajek.
Bonusowa, jak się dzielimy?
Nie wiem.
Jajowa ściana. Szajba.
Możemy być razem, a wy razem i tyle. Słuchajcie, symbolicznie rozdaję po jajeczku w ten.
Kwiato, Kwiato wybrał tak, bo my ten, my z Ulfikiem grali w to. I my dobrze rzucaliśmy wtedy, nie?
Bo to jest dobry. Wy dobry, no.
No wtedy on stał z boku i godał, a ty to grał.
<laughs>
On, ja, dlatego on jest dobry.
No bo, ale my długo to robili, nie?
On jest dobry w to. Ej, łapiemy jak chcemy.
No okej.
Możemy dwoma rękami, kurwa, możemy trzema nogą, pyk, do gęby możesz wsadzić od razu.
Ja już to od razu chłopie z bomby w ziemię.
To gotowi jesteście?
No.
To jedziemy. Dobra, do tyłu krok.
No i co?
Krok do tyłu.
No.
Do krok do tyłu. Dawaj, no.
Tempo, nie?
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Ja tego nie widzę, chłopie, po słońce.
Dawaj raz, dawaj już nazad, ale nie ma, że potem stoisz i czekasz, dawaj.
Ja tego nie widzę po słońce, chłopie. Dawaj z nimi!
Jest!
Jest!
O, siły, to dobrze są. A nie, nie biło się, jest! To!
Ja to robisz? No gramy do stuknięcia, nie?
Tak, do zbicia.
Patera.
Czekaj.
Czekaj, niech oni rzucą, bo oni nie rzucali teraz.
No dawaj.
Ja nie, jak ja mam jajko.
Nejku. Patrz, jakie wielkie łapy, chłopie!
Zróbmy po kolei teraz.
No, bo to jest wielkie łapy są. Gotowy?
No, teraz oni.
Panie i panowie, uważaj! Potem idą tam!
O!
Jej!
Drugie to jest jakieś... Pokaż to jajko, kurwa.
Ale blisko, albo bo piłem na małym palcu.
Oni mają jajko na twardo!
Albo
Jajko na twardo mają!
Amortyzowałem palcem małym.
No, ja wiem.
Dawaj! O!
O kurwa!
Yes!
Ja się chodziłem, to tak...
Ja za mocno!
Albo on tak rzucił, nie?
No, tak, no, ej, tak, no tak. W takim razie oni grają teraz szanga szega, który z nich przegrywa, wchodzi na ściankę. Do ilu?
Chuj.
<laughs>
A teraz lepiej, bo jest bez koszulki. No. Celujemy teraz, nakurwiamy go tak tymi jajkami, że już...
Ej, po części to jest sprawiedliwe. Ani razu nie dostał, kurwa.
Ani razu i teraz rzucił chujowo, nie?
No i zjebał.
Trzy, cztery. No kurwa! Kurwa!
Matrix, no to tam teraz zwolnione
Ale serio,
Kurwa, nie mogę.
tempo, kule, a ja pu, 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 pu.
jak to się stało? Jak Wielkanoc, to i musi być śmigus dyngus, więc przechodzimy płynnie do ostatniej części tego odcinka, więc bądźcie z nami.
Płynnie.
Będziecie to kurwa sprzątać, a to nagrane było teraz?
Nic właśnie!
Na chatę jest.
Słuchajcie, moi drodzy, musimy się wymieniać. Jeden rzuca, drugi ła... Wiecie co chodzi? A, tak, tak, bagno.
Czekaj, dawaj.
O tak właśnie, tak.
Dawaj. Dawaj. Dawaj.
Do tyłu, krok, ej, krok do tyłu.
O, prawie zdążyły.
Zaś przegrali! Zaś przegrali, no mnie, no nosa chciał. A dawaj, dawaj.
Oliwa sprawiedliwa.
No tak.
Do góry nagrywaj górę.
Czy to jest z czegoś?
Słuchajcie, z racji tego, że Bob przegra szanga szeka z młodym, więc każdy ma po dwa, no i Bobik jedziesz.
Co, już muszę to złapać?
Ja, weź łapaj to. Daj Denisek, ty masz największe barki.
Ale nie na ryj, nie? O! O!
Dawaj więcej, kurwa!
Niego.
Ciu do klatki!
Dobra,
Daj, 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 daj,
Ej, robimy turniej, jak to trafi do Oli?
Panie, okna mam umyte!
No trafi to idealne!
Ten słoik weź.
Słoik! Nie mów kwiatki, ty! O! Panu bomba. O, wy kurwa, kopa, komandosy! Na czoło mu! Ole! Słuchajcie, finałowa kulka! Palec! A nie! Piłki znaczy są... A, denis musi. Ale że teraz są czyściutkie właśnie teraz.
Zepsuliście mi to!
Tam było źle opłukane.
Lecimy grubo, a nie nie chudo. Jak życie daje, to zabieram, lecę w długo. Moi drodzy, tym mokrym akcentem zakończyliśmy ten fantastyczny odcinek, także jeszcze raz wesołych świąt.
Wesołych, spokojnych y, świąt w gronie rodziny i dużo prezentów, smacznego jajka.
Tak. I mokrego dyngusa, żeby cię nie zalali. Aj.